Hej wszystkim. W Rozelli nic się nie zmieniło. Wszystko jest tak, jak jest. Ten koleżka zostaje. Ten pośrodku. On zostaje, do niego będę chciała samicę. A u nimf nie wiem, czy mi się uda, ale u nimf pojawiły się dwa jajka. Czekajcie, coś tak to próbuję. Ona nie pokażę, bo siedzi na tych jajkach. No, chyba nie da rady. Wiecie? Tak to spróbuję jakoś. Tak. Tak. Widać dwa jajeczka. No. No. Może coś z tego będzie jednak. Chociaż nie wiem. Się okaże. Czy to jest na pewno para, czy może dwie samice. Się okaże. Dopiero. Się dopiero okaże, co to jest. No, ale raczej to będzie para, bo on traci, gubi perły z tyłu, więc raczej to jest para. A w tym jednym jajku widziałam, że coś tam się dzieje, ale po prostu lepiej wolę poczekać i być pewna. O, czekajcie, bo coś tu się... O. Czekajcie. Okej. No. Okej, dobra. No. Poczekamy, zobaczymy, czy coś z tych jajek będzie. No.
No, a tu? No tu się nic nie zmieniło. Ten koleżka zostaje. Ten co jest tu, on zostaje. I do niego kupię samicę. No. Jak widzicie, budki nie ma, budkę ściągnęłam. I to będzie chyba tyle. To wapno muszę im dać. To będzie chyba tyle.